Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek ze zbiorczym testem nowości marki Glamshop. Glamshop wypuścił ostatnio jedną większą kolekcję, jedną mini kolekcję i dodatkowo jeszcze pojedyncze cienie. I wstępnie miałam nie testować tych produktów, po prostu chciałam je wrzucić do kosmetyczki miesiąca i jakby zrecenzować je Wam po miesiącu używania, ale wczoraj dotarła do mnie jeszcze kolekcja Magenta. I pomyślałam, żeby po prostu, skoro, skoro już mam tyle tych rzeczy, to zróbmy sobie wspólnie jakiś makijaż tymi produktami. I chyba nawet mam już pomysł na makijaż, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zacznijmy sobie od kolekcji Rococo i w jej skład wchodzą dwa puszki, duży i mały. Można nimi aplikować podkład, puder i różne kremowe produkty. Mamy serum nawilżające do twarzy i okolic oczu. Następnie paletka Trio do twarzy z bronzerem, różem i rozświetlaczem Rococo. Żelek, czyli rozświetlacz w żelu do twarzy i ciała w odcieniu Antonina. Dwa kremowe eyelinery, Bylina i Viva M. Konturówka do ust w odcieniu Ombre. Dwie pomadki w sztyfcie, Ombre Róż i Ombre Nude. Paletka cieni słodko-kwaśna, aczkolwiek tej paletki nie będę uwzględniała w dzisiejszym odcinku, ponieważ ją przeznaczymy sobie na inny odcinek. Następnie mamy kolekcję Viva Magenta i wydaje mi się, że tutaj przy tych eyelinerach mieliśmy takie fajne nawiązanie do tej kolekcji Viva Magenta, właśnie y, tym eyelinerem Viva M. Y, I tutaj, słuchajcie, wszyściutko jest nowiutkie, jeszcze nawet nie otwierałam, nie patrzyłam, jak to wygląda w środku. Y, zacznijmy sobie od pomadki Prześliczny odcień. To jest taka zastygająca matowa pomadka w odcieniu Magenta dwa tysiące dwadzieścia trzy. Następnie mamy taką kasetkę, paletkę do twarzy z rozświetlaczem i przepięknym różem, przepięknym. I już widzę, że rozświetlacz jest kremowy, a róż jest suchy. Prasowany, tak to się mówi profesjonalnie. I mamy również paletkę Magenta dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jak macie w środku taką folijkę, to jej nie wyrzucajcie, tylko przyklejcie sobie te pianki do tej folijki i potem ściągacie sobie wszystko i możecie bez problemu podróżować z tymi paletkami. I tak się prezentuje paletka. Także widzimy, że jest to faktycznie historia magentowa. Mamy tutaj takie buraczkowo-czerwone odcienie, trochę różu, troszeczkę fioletu. Tutaj mamy tak cztery matowe cienie: Bezpiecznik, Arrogant, Magenta i Pantone, a pozostałe to są błyszczące. I tutaj jest Orchidea, Róż, Różowy Połysk, Amarant i Viva. Ale to nie wszystko, bo pojawiły się tutaj również pojedyncze cienie o nazwie Iskry. I są to super intensywnie błyszczące cienie. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym testem, chcecie zobaczyć, jak te kosmetyki się sprawdzają i co o nich myślę, to zapraszam do oglądania. Będziemy się malować. Makijaż będę robić dzisiaj od góry do dołu, czyli czoło mam już pokryte podkładem, mam zrobione brwi, nałożoną bazę i zaczynamy od makijażu oka, żebym nie musiała się martwić później ewentualnym osypem. Stworzyłam sobie już moją sklejkę, <laughs> ale czeka mnie jeszcze jeden bardzo satysfakcjonujący moment.
Zacznijmy sobie od swatchy. Tu mamy bezpiecznik, Arrogant, Magenta i Pantone. Następnie różowy połysk, Viva, och, tłuścioch, róż i orchidea. Ten jest taki subtelnie perłowy, więc wydaje mi się, że też spokojnie może nam zastąpić jakiś matowy cień, żeby sobie zrobić jakieś takie, wiecie, subtelne, właśnie takie śliwkowe smoky eye na miękko. Ja zacznę sobie od odcienia Magenta i wprowadzam ten kolor w zewnętrzny kącik. Pędzelek to jest L H Cosmetics numer trzysta cztery. Wklepuję, widzicie, w takiej formie i teraz delikatnie wprowadzam sobie w załamanie powieki. Przeciągam sobie to, co mi zostało na pędzelku. Dokładam troszeczkę koloru. I czystym pędzelkiem rozcieram krawędzie, to jest Zoeva dwieście dwadzieścia jeden. No zobaczcie, intensywność dało się bardzo ładnie zbudować, więc tutaj jakby <laughs> nie mam zastrzeżeń, to, to jest standardowa, bardzo wysoka jakość glam shopowych cieni. Teraz sięgam sobie po Pantone i wprowadzam go tutaj w bardziej wewnętrzną część. O tutaj. I troszkę w wewnętrzny kącik też. Staram się połączyć z cieniowaniem tym cieniem magenta, żeby tutaj było ładne przejście. Fajne kolory i fajnie, że widać różnicę między nimi. Tak z początku jak zaczęłam nakładać Pantone, to się wydawał bardzo podobny do koloru, który jest tym rozmyciem tej magenty, ale jednak wiecie, po dołożeniu widać, że tu jest ewidentnie róż, a tutaj taki, taki, taka wisienka. Teraz sięgam sobie po Amarant, który mi się chyba najbardziej podoba z całej palety. Na razie bez żadnej bazy, bez niczego. Podbłyski po prostu palcem nakładam na resztę powieki. Przepiękny jest ten kolor. Bardzo ładnie wpasowuje się w te pozostałe kolory, nie odcina się żaden, w żaden sposób. To jest super. I delikatnie pędzelkiem rozcieram krawędzie, żeby właśnie ładniej połączyć błysk z matami. Mm, świetnie to wygląda. Piękny kolor. On ma taki delikatnie fioletowy błysk. Super to wygląda. Jest bardzo gładki, taki troszkę perłowy, e, przez co praktycznie w ogóle się nie osypuje. To nie są takie grube drobinki. I dołożę sobie jeszcze troszkę różu na środek powieki. Tak, żeby w tym miejscu troszeczkę ją rozświetlić. Ten róż też jest bardziej taki perłowy niż drobinowy, więc bardzo wygodnie się nim pracuje, nic się nie osypuje. Sprawdzę, czy coś mi się osypało pod okiem.
Nic. Tu jest brudne, bo wycierałam sobie ręce ze słoczy, ale tutaj praktycznie nic. Nic mi się nie osypało. Przechodzę zatem teraz do makijażu skóry, a potem oko sobie dokończymy, więc zacznę sobie od tego serum Rococo, serum do twarzy i okolic oczu. Ja już miałam okazję to serum używać i powiem Wam, że jest bardzo, bardzo przyjemne. Bardzo fajne serum pod makijaż. Szybko wchłaniające się, bardzo leciutkie, ale przynoszące to takie przyjemne nawilżenie, ukojenie skóry i taką gładkość, taką przyjemną gładkość. Bardzo fajne. Nie jest to must have w makijażu, ale jeżeli szukacie czegoś takiego, to jest naprawdę fajne. Rozłożyłam sobie na skórze krem B B i teraz będę go um, wklepywać, rozpracowywać y, tym puszkiem. Bardzo lubię te puszki. Mam też te pozostałe, ten pierwszy i ten z kolekcji z Miss Dolcelitą, który powstał. Bardzo je lubię, bardzo często ich używam i ten jest równie dobry, równie przyjemny, po prostu różni się kolorem. I troszkę korektora. Też użyję sobie tego, ale myślę, że tutaj do korektora super by się sprawdził ten maluszek, bo jest taki właśnie bardzo precyzyjny. Ja już go używałam. Część z tych produktów i, i ten puszek również mogliście zobaczyć w odcinku Kosmetyczka miesiąca, więc jeżeli coś się nie pojawi dzisiaj, to możecie sobie tam jeszcze sprawdzić. Przypudruję sobie delikatnie tą centralną część twarzy pudrem H dwa O z Glamshopu, moim ukochanym. W tym celu biorę drugi narożnik puszka i wklepuję puder. On też się nadaje spokojnie pod oczy, bo jest bardzo drobno zmielony. Przejdźmy sobie teraz do paletek do twarzy. Tutaj mam paletkę Rococo i Viva M. Chciałabym się skoncentrować na tej, ponieważ tej już używałam, ale mogę sobie użyć bronzera właśnie z tej paletki. Zacznę sobie zatem od bronzera z paletki Rococo. Zaczynam bardzo delikatnie. On się bardzo ładnie rozciera. I tutaj kwestia intensywności jest taka, że po prostu zależy, ile tego produktu weźmiemy na pędzel. Jak zobaczcie, ja tylko go tak o, dwa razy wklepuję w pędzelek, odstukuję. I ta intensywność jest taka wyważona, że da się nią łatwo, przyjemnie pracować. Pewnie jakbyśmy tak mocno tutaj pocierali, to byłoby trudniej, bo ten kolor się wydaje dosyć ciemny, prawda? Ale zobaczcie, że na policzku Na policzku prezentuje się ładnie. Powiedziałabym, że on jest taki lekko po ciepłej stronie raczej, ale myślę, że karnacje medium byłyby z niego mega zadowolone, bo mogłyby sobie bardzo swobodnie pracować tym bronzerem i ten rozświetlacz jest troszeczkę przyciemniający. Zobaczcie, że jak go nałożę, on pięknie odbija światło, ale o, boczkiem jest takie delikatne przyciemnienie. Czyszczę delikatnie pędzelek i przechodzę do paletki Viva i do tego pięknego odcienia Magenta. Też wklepałam dwa razy pędzelek w cień.
No, tutaj też jest taki intensywny, przepiękny kolor, więc też, nie wiem, jedno, dwa zamoczenia pędzelka i wklepujemy sobie kolor w policzek. Prześliczny jest, przepiękny. To jest taki odcień takiego naturalnego rumieńca, jak przebija nam nasz naturalny rumieniec po jakimś dłuższym spacerze, czy jak zmarzniemy troszeczkę. To to jest właśnie taki odcień, taki wpadający w nieco w czerwień, czyli właśnie przypominający ten nasz prawdziwy rumieniec. Ja bardzo lubię takie kolory. Piękny. Nawet go sobie tutaj troszeczkę bliżej jeszcze wprowadzę. I użyję sobie rozświetlacza Viva i to jest kremowy produkt. I ja znam tą formułę z paletek z kolekcji Złota Era. Tam też był taki rozświetlacz i jego spokojnie można nakładać na przypudrowaną skórę, nic się absolutnie nie dzieje. Och, on też ma taki lekko różowy błysk. Cudny. I to są bardzo przyjemne rozświetlacze, takie wygładzające, nie podkreślające mocno tekstury. I bardzo mi się podobają i czekam, aż zostaną też wprowadzone jakoś osobno, bo może nie każdemu będzie odpowiadała paletka, ale te rozświetlacze są naprawdę super. Prześliczny. Zobaczcie, nie za intensywny, taki miękki bardzo. Fajnie by się sprawdził w tym obecnym trendzie na cloud skin, bo on jest taki właśnie, och, taki miękki. Piękny. Nie przyciemnia i bardzo ładnie wygładza teksturę skóry. To jest najmniej podkreślający teksturę rozświetlacz, jaki miałam, serio. Ta paletka dla mnie me gusta totalnie. Totalnie me gusta. Ta troszkę mniej, bo tutaj ten odcień jest troszeczkę nietrafiony dla mnie personalnie. Natomiast róż tutaj też jest śliczny. Taki żywy, taki cukierkowy i on ma jeszcze taki, taką złotą drobinkę, złoty blask, więc też jest przepiękny. Policzki wyglądają tak owocowo, tak bardzo wiosennie. W kolekcji jest również nowy rozświetlacz w żelu w odcieniu Antonina. Ja mam ten rozświetlacz w żelu w odcieniu Era i jestem w nim totalnie zakochana jako produkt na oczy. Natomiast ta Antonina jest nieco delikatniejsza, ma taki złoto-różowy blask, ale ma taką niemalże bezbarwną bazę. No tam troszeczkę coś tam widać, ale można śmiało go też nałożyć na policzki. Nie chcę go tutaj na siłę wpychać, więc zobaczcie sobie w kosmetycznym miesiąca go używałam, więc możecie zobaczyć, jak wyglądał na twarzy. I my przechodzimy do dalszej części makijażu oka. Chciałabym teraz użyć sobie tego niebieskiego eyelinera i nałożę go sobie na linię wodną i w wewnętrzny kącik oka. Zrobimy sobie taki ciepło-zimny makijaż. Ma bardzo wyraźne krycie, bardzo wyraźne krycie. Tutaj też może Wam zrobię swatcha, także tak się prezentuje bylina. I Viva M jest delikatnie metaliczna. Zobaczcie. Też piękny kolor. Także tak się prezentują eyelinery. No ja jestem totalnie zakochana w tej bylinie, ale Viva M oczywiście, jak ktoś lubi takie kolorki, jak najbardziej. Pamiętajcie tylko, żeby jak najszybciej zakręcać takie eyelinery. Im mniej kontaktu z powietrzem, tym lepiej. Wewnętrzny kącik zrobię, jak skończę dolną powiekę. Teraz wracam sobie do magenty i lecę sobie na początku z odcieniem magenta i aplikuję delikatnie w zewnętrzny kącik. Natomiast tutaj resztę powieki chciałabym delikatnie rozświetlić tym kolorem, więc na razie tylko, żeby połączyć górne cieniowanie z dolnym. Pędzelek to jest Jessup dwieście trzydzieści jeden. I zmieniam pędzelek na No Name i sięgam po Amarant. I zaczynam blisko tej mojej niebieskiej linii, żeby ją przy okazji wygładzić. I rozcieram ku dołowi. Wracam do pędzelka wcześniejszego i rozcieram całość. Formuła tego cienia Amarant, czyli tego i w sumie tego Orchidea, troszkę przypomina mi cienie welurowe z Glam Shopu. One miały błysk, ale matową bazę, więc spokojnie można było nimi cieniować oko, bo ten blask nie był aż taki intensywny, że załamywał nam za bardzo jakby oko w niekorzystnych miejscach. I właśnie te cienie mi to przypominają, że mają delikatny blask, delikatny błysk, ale zobaczcie, że spokojnie wycieniowałam sobie dolną powiekę i tutaj nie ma aż takiego mocnego blasku, że jednak jest ta taka matowa podstawa. Viva troszeczkę przypomina mi cienie kryształowe, no bez kitu, one są jak kryształy. Bardzo tłuste, bardzo mocno kryjące, bardzo mocno błyszczące, taką taflę robią metaliczną, więc ta orchidea też spokojnie może się nadawać na przykład do pogłębiania zewnętrznego kącika. Wracam sobie do byliny i teraz bylinę aplikuję w wewnętrznym kąciku. Malutkim pędzelkiem rozcieram delikatnie na brzegach. To jest pędzelek z kolekcji Pokusa z Glam Shopu. Ależ to połączenie jest szałowe. Wytuszowałam rzęsy i przechodzimy sobie do cieni kryształowych. Zrobimy sobie swatch. Mamy tutaj pięć odcieni. Nie wiem, po co je chwytam. Tutaj pokazuję Wam ze światłem latarki od tej strony Iskry, bestseller, nielegalny, tabu i szron. Moim zdaniem tabu, czyli ten taki leciutko fioletowy, jest najbardziej kryjący w swoim kolorze. Natomiast najbardziej szorstki jest szron, czyli ten srebrzysty, tak mi się wydawało pod palcem. Jak widzimy, że te kolory, one są takie raczej nie w pełni kryjące. Pewnie można je dołożyć albo nałożyć na jakąś bazę, żeby miały większe krycie, ale też bym nazwała je takimi toperkami troszeczkę. Zobaczcie, że tutaj niewiele widać z koloru, ale właśnie te takie błyszczące drobinki. Te trzy pierwsze kolory, yy, czyli iskry, bestseller i nielegalny, to są kolory, które nie różnią, nie różnią się od siebie mocno. Widzicie, one są na tyle takie toperowe, że nawet tak ich nie widać za specjalnie. Nie uważam, żeby była potrzeba posiadać je wszystkie, bo one są naprawdę do siebie dosyć zbliżone. Warto wiedzieć, że to nie jest brokat. On nie jest wyczuwalny pod palcem jako brokat. Po prostu powiedziałabym, że to jest taki toper z bardziej widocznymi iskierkami, takimi drobinkami. Ale to nie jest szorstki, nieprzyjemny w dotyku brokat. Nałożę sobie troszeczkę bazy pod pigmenty z Inglota. Dosłownie na środek powieki. I przyklejmy sobie właśnie może ten nielegalny. Tu zrobię tak wklepująco.
A tutaj bardziej wetrę. Tak, i wcierając na pewno ten pigment będzie intensywniejszy. Widzicie? Taka plama od razu koloru się zrobiła. Pokażę Wam w świetle latarki i z delikatnie rozmytym fokusem, wtedy najlepiej widać ten blask. Widzicie? To się mieni faktycznie jak takie o, cekiny na, <laughs> na powiekach. Ale z ostrością też delikatnie się gdzieś tam łapią te drobineczki. Uważam, że iskry to jest zdecydowanie formuła, którą należy nakładać na jakiś glitter primer, coś w tym stylu, ponieważ jak robiłam tutaj Wam delikatne swatche na ręku, to wystarczyło, że przetarłam suchą, suchym ręczniczkiem i po prostu wszystko zeszło, więc wydaje mi się, że one potrzebują takiej lepkiej bazy, żeby się fajnie na oczach osadzić i utrzymać. Uważam, że jako toper do naszych makijaży albo właśnie taki cień, który będzie nam dawał troszeczkę jakiegoś błysku na powiece, ale nie jakiś konkretny kolor. Też bardzo fajny, czyli takie właśnie, wiecie, na co dzień, jak chcemy tylko delikatnie coś tam, żeby się błyszczało na powiece, wytuszować rzęsy i lecimy. Też bardzo fajny, bardzo fajna opcja. To, co jeszcze warto wiedzieć, to to, że te cienie nie robią nam tafli. Tutaj jakby cały myk tych cieni polega na tym, że one mają właśnie robić nam efekt takich iskierek, więc my nie wtopimy tego cieniowania, tak, że to po prostu będzie jednolita taka, wiecie, mokra tafla koloru, mokra tafla cienia, czy po prostu te iskierki są na tyle drobne, że po prostu robią nam, wiecie, właśnie taki efekt taki, nie wiem, wypolerowanej powieki. Tu właśnie chodzi o to, że te iskiereczki są widoczne. To jest tak, one wyglądają tak jak bardzo drobniutki brokat, bardzo drobniutki brokat, więc te pojedyncze takie iskierki, pojedyncze brokaciki w cudzysłowie są widoczne. I zostały nam jeszcze produkty do ust i te produkty powstały, żeby jakby łączyć się ze sobą. To ma być konturówka do tworzenia właśnie efektu takiego jaśniutkiego, delikatnego ombre. To jest taki odcień jasnego brązu. Ja kocham takie odcienie, więc od razu się polubiłam z tą konturówką. Na pewno będę jej używała. Zobaczcie. Ja jestem dzieckiem lat dziewięćdziesiątych, więc wiecie, kocham <laughs> po prostu brązy na ustach. Mamy szminkę ombre róż w takim chłodnym, jasnym, różowym odcieniu i ombre nude, beżowa, leciuteńko wpadająca w brzoskwinie. I mamy również pomadkę Magenta dwa tysiące dwadzieścia trzy o takim, o, piękny jest, takim malinowym, pięknym malinowym odcieniu. Nie za ciepłym, nie za chłodnym, bardzo ładnie wyważonym. Ombre Nude na ustach prezentuje się tak. Zobaczcie, że to jest dosyć jasny kolor, dlatego jest zalecany z używaniem z konturówką. Dla mnie jest troszeczkę za jasny, chociaż do tego makijażu całkiem, całkiem, całkiem. Ombre Róż prezentuje się w ten sposób. Troszkę mało twarzowy dla mnie, ale pamiętajcie, że każdy z nas jest innym typem kolorystycznym, więc każdemu będzie pasować coś innego. Chociaż do tego makijażu w sumie. I magenta prezentuje się tak. Bardzo fajna formuła, taka leciutka.
Grunt to nie nałożyć za dużo. Tak się prezentuje bardzo cieniusieńka warstwa, taka wręcz półtransparentna na ustach. Jest mega komfortowa, śliczny odcień. Mi się wydaje, że będzie też fajnie um, nadawał się jako róż na policzki. Ja zrobię sobie dzisiaj takie delikatne ombre. Zacznę od tej konturówki. Nakładam też troszkę w kąciki. Piękny kolor, I love it. Teraz użyję troszeczkę tego nude, ombre nude. I dosłownie nutkę tej pomadki. Zrobimy sobie takie leciutko malinowe ombre. O, taki jest bardzo modny też efekt takich przegryzionych subtelnie ust. One są niby nude, niby taki jasny brąz beż, ale tutaj wewnątrz jest odrobinka koloru. Bardzo modny makijaż ust również wśród makijaży ślubnych. I kochani, tak prezentuje się skończony makijaż wszystkimi nowymi kolekcjami od Glam Shopu. Dajcie mi znać, czy któryś z tych produktów jakoś przypadł Wam do gustu, czy kupiliście może któryś z tych nowości. Jeżeli miałabym wybierać i kupić je sama, to na pewno bardzo, bardzo zaintrygowała mnie ta piękna bylina, czyli ten eyeliner w odcieniu takiego pięknego, intensywnego błękitu. Konturówka jest bardzo, bardzo w moim guście. Uwielbiam takie właśnie jasno-brązowe odcienie, są mega uniwersalne i właśnie nie tylko do brązowych makijaży ust, ale właśnie i do takich ombre, i do jasnych nude, do, do różnych, różnych efektów, więc bardzo, bardzo lubię, bardzo uniwersalna i na pewno będę jej używała bardzo dużo. Zakochałam się, chociaż użyłam jej dzisiaj po raz pierwszy w paletce Viva. Przepiękny, przepiękny odcień różu i niesamowity rozświetlacz, który prezentuje się bardzo naturalnie, bardzo miękko, fajnie wygładza teksturę skóry, można nakładać na przypudrowaną skórę, więc jest super i taka mała, nieduża, kompaktowa, no bardzo fajny produkt. No i paletka, której dzisiaj na kanale nie było, ale będzie na kanale, czyli ta słodko-kwaśna również skradła moje serducho. Dajcie mi znać, co sądzicie na temat nowych kolekcji. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie śmiało zadawać je w komentarzach. Jeżeli filmik się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapek w górę i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa!